Przeprowadźmy krótki eksperyment myślowy. Zamknijmy oczy i cofnijmy się wiele wieków wstecz do epoki kamienia łupanego. Rozejrzyjmy się wokół siebie, dotknijmy wyprawionej skóry, na której leżymy i sięgnijmy po ociosany kamień, którego potem użyjemy do wykopania jadalnych korzeni w pobliskim lesie. Rozejrzyjmy się jeszcze dalej. Kolejny kamień pomoże nam ozdobić naszyjnik prostymi, ale pełnymi znaczenia symbolami. Zamknijmy oczy jeszcze na chwilę i przeskoczmy o kolejne kilkaset lat w przód. Jesteśmy w erze brązu. Wstajemy i wychodzimy na próg naszej lepianki. Sięgamy po sierp wykonany właśnie z brązu. Kolejne kilkaset lat w przód i w naszej ręce ciąży żelazny miecz. Epoka żelaza. Przez wiele setek lat i kolejnych skoków przez ręce Homo sapiens przewinie się jeszcze wiele różnych materiałów, które początkowo będziemy zdobywać w naturze, a następnie będziemy je obrabiać tak, żeby pasowały do naszych oczekiwań. Będziemy je szlifować, będziemy je splatać, będziemy je hartować, stapiać. Będziemy z nimi robić wszystko, a nasza siła, nasza moc sprawcza nad nimi wraz z upływem lat będzie się tylko powiększać. A materiały znajdziemy wszędzie. W końcu stworzone są z materii, która tworzy cały empirycznie dostępny nam świat. Witajcie w kwestii materii, krótkiej serii dotyczącej dziedziny nauki, jaką jest fizyka materiałowa. W tej serii odpowiemy sobie na trzy podstawowe pytania. Jakie są materiały przyszłości, jakie materiały, jakie skarby skrywa kosmos, a także w ostatnim zastanowimy się, jakie materiały pozwolą nam zostać na Ziemi. Zapraszam. Zanim wejdziemy głębiej w tajniki fizyki materiałowej czy materiałoznawstwa, zastanówmy się, czym tak naprawdę jest materiał. Fizyka materiałowa jest dość nową dziedziną nauki, bo jej początków doszukuje się w okolicach 1970 roku, kiedy to ta dziedzina nauki została stworzona na tak zwane potrzeby rynku, które dostarczył wyścig zbrojeń związany z zimną wojną. Wtedy też powstał raport COSMAT, w którym po raz pierwszy zostało zdefiniowane to, czym jest materiał. I został on zdefiniowany mniej więcej tak. Jest to substancja, która posiada cechy, które umożliwiają jej wykorzystanie jako budulca materiałów, struktur, urządzeń, maszyn czy budynków.
Czyli materiał jest to tak naprawdę twór użyteczny. Coś, z czego możemy stworzyć większe i bardziej skomplikowane rzeczy. Tak naprawdę z materiału możemy stworzyć długopis, stół, ściany, a nawet całe budynki. Jeżeli przyjrzymy się zainteresowaniom pierwszych fizyków materiałowych, to zauważymy, że dużą uwagę poświęcali oni metalom. Metalurgia była bardzo ważną gałęzią fizyki materiałowej, a z metalu produkowano wtedy praktycznie wszystko. To było na samym początku fizyki materiałowej, czyli w okolicach lat 60. ubiegłego wieku. Z metalu produkowało się lokomotywy, te lokomotywy miały metalowe silniki parowe, z kolei same jeździły po metalowych torach, a informacje o ich rozkładach przekazywane były przez metalowe linie transmisyjne, czyli tak zwany telegram. Metal był tak popularnym materiałem, że stawiano mu monumentalne posągi w formie wieży Eiffla czy Statuy Wolności. Z biegiem czasu metal odszedł do lamusa, a weszły kolejne nowoczesne materiały, czyli ceramika, półprzewodniki czy dziś wszechobecny plastik. Parę lat temu byłam na konferencji, gdzie jeden z prelegentów mówił o swojej wizji, w której chciałby zbudować samochód, który jest w pełni wyprodukowany z plastiku, od karoserii po silnik. I co prawda do dziś nie spełniliśmy jego wizji, ale idziemy w dobrym kierunku. Niestety plastiki są wydajnym, ale obosiecznym mieczem. Jesteśmy w stanie kupić obudowę do smartfona, która jest w dowolnym kolorze, kształcie i jest bardzo tania, bo możemy ją kupić na tak zwanym azjatyckim markecie. Ale słowo mikroplastiki zaczęło szerzyć grozę. Dziś nowoczesnymi materiałami nazwijmy takie z przedrostkami bio i nano, czyli biomateriały i nanomateriały. Na razie skupmy się na nanomateriałach. Czym one są? Są to materiały, których przynajmniej jeden wymiar jest mniejszy lub porównywalny do 100 nanometrów. Nanometr to z kolei milionowa część milimetra. O materiałach w takiej skali będziemy po prostu mówić, że to są to materiały W skali nano lub nanomateriały. Jednak fizyka materiałowa nie działa w próżni. Oprócz nowych struktur w skali nano musiała powstać też technologia, która pozwala na ich wytwarzanie, a także na charakteryzację, czyli tak naprawdę zobaczenie, co nam wyszło. Jeżeli chodzi o nanomateriały, mikroskop optyczny absolutnie do niczego nam się nie przyda. A dzieje się to ze względu na to, że każde urządzenie służące do obserwacji, a przypominam, że obserwacja jest to oświetlenie czegoś i zarejestrowanie obrazu odbitego, każde takie urządzenie ma pewną zdolność rozdzielczą i kryjące się za nim kryterium Rayleigha. Kryterium Rayleigha mówi nam, jak blisko siebie mogą znajdować się dwa obiekty, żebyśmy nadal mogli określić je jako dwa oddzielne byty. I tak w przypadku mikroskopów optycznych, które działają w oparciu o fotony w przedziale światła widzialnego, co oznacza, że światło widzialne ma długość fali pomiędzy 380 a 750 nanometrów. Takie urządzenia będą miały zdolność rozdzielczą mniej więcej 200 nanometrów. Jeżeli chcemy obserwować coś, co jest poniżej 100 nanometrów, no to już nam taki sprzęt w zupełności nie wystarczy. Musimy iść w stronę krótszych fal i wyższych energii. I będą to elektrony. I tak powstały mikroskopy elektronowe, czyli skaningowy i transmisyjny mikroskop elektronowy, które właśnie działają w oparciu o wiązki elektronów. I takie już mikroskopy pozwalają wyróżnić szczegóły o wielkości 50 pikometrów. To już jest rozmiar atomu. Jesteśmy w domu. Czy w fizyce materiałowej da się zejść niżej niż nanomateriały? I tak i nie, ponieważ nie będzie to skala piko czy femto technologiczna, ale możemy uciąć wymiary. Co to znaczy? Jeżeli spojrzymy na otaczający nasz świat, wszystkie obiekty są trójwymiarowe, co oznacza, że mają trzy wymiary przestrzenne. I będzie to, tak jak powiedziałam, stół, grafit czy jakakolwiek inna substancja. Jeżeli odbierzemy temu materiałowi jeden wymiar przestrzenny, otrzymamy płaszczyznę. I to nazwiemy materiałem dwuwymiarowym, czy w skrócie 2D. I takim materiałem będzie już na przykład grafen, czyli pojedyncza warstwa atomów węgla, albo dwusiarczek molibdenu. Jeżeli z kolei z takiej płaszczyzny wyjmiemy kolejny wymiar, otrzymamy prostą, czyli materiał jednowymiarowy, 1D. I tutaj na przykład będą to rurki nanowęglowe. Ucinając kolejny wymiar, dostajemy już tylko punkt.
Materiał zerowymiarowy. I tu mogę wymienić na przykład fullereny albo nanokropki kwantowe. Ale po co tak naprawdę iść tak nisko? Po co dzielić ten przysłowiowy włos na czworo? No, okazuje się, że w okolicach 100 nanometrów zaczynają wchodzić nowe efekty i struktury, które objętościowo zachowywały się zupełnie inaczej, przy zmniejszeniu wymiarowości dostają zupełnie nowe, wyjątkowe cechy. I tak na przykład jesteśmy w stanie, przechodząc z wielowymiarowości do dwuwymiarowości, zmienić przewodnictwo elektryczne z półprzewodnikowego do metalicznego. Jeżeli weźmiemy pod uwagę inne struktury, to w ogóle zmieniając ich wymiary, zmieniając średnicę kropek kwantowych, jesteśmy w stanie zmienić poza ich różnorakimi cechami też na przykład kolor, na jaki zabarwią zawiesinę. Na sam koniec zostawiłam coś, wydaje mi się, najciekawszego w tej dziedzinie, bo jeżeli wyobrazimy sobie nanostruktury, a dokładnie materiały dwuwymiarowe, jako takie małe bloczki Lego, kolorowego Lego, które możemy kupić w sklepach i wyobrazimy, no, nie musimy sobie wyobrażać, to jest faktycznie już robione, ułożymy je jedna na drugim, okaże się, że otrzymamy materiał, który może mieć zupełnie inne właściwości niż poszczególne warstwy, a co więcej, może mieć taki zestaw cech, którego nie jesteśmy w stanie uzyskać w świecie naturalnym. Skupmy się na chwilę na jednym konkretnym przykładzie, na grafenie. Jest to idealny kandydat do naszego case study, bo nazywany był często materiałem przyszłości, następcą krzemu, a tak naprawdę dziś jest takim wczorajszym materiałem jutra, bo wszyscy obserwowaliśmy jego narodziny i dziś tak naprawdę czekamy na jego jakieś zastosowania. Nie przeszkadza też fakt, że grafenem zajmowałam się przez większą część mojej kariery naukowej. Jeżeli przyjrzymy się historii grafenu, to na pierwszy plan wychodzą Geim i Nowosielow. Tych dwóch naukowców ówcześnie z Uniwersytetu w Manchesterze w 2004 roku zaczęło pracę nad wyodrębnieniem warstwy monowarstwy grafenowej. Czyli monowarstwa oznacza pojedynczą warstwę atomów, w tym przypadku atomów węgla. Po 2004 roku minęło parę lat i w 2010 padła Nagroda Nobla. No i tutaj Tutaj zaczęła się tak naprawdę historia grafenu. Tylko czy to tak naprawdę był materiał, o którym nie śniło się filozofom? No nie, bo śniło się nawet twardo stąpającym po ziemi fizykom. Pierwszy zapostulował istnienie takiej monowarstwy atomów węgla Phil Wallace w 1947 roku. Wtedy on miał taką większą publikację, gdzie właśnie zastanawiał się nad różnymi formami węgla i między innymi właśnie wspomniał o pojedynczej warstwie atomów węgla. Tylko sam jakby nie przywiązał do niej zbyt dużej uwagi, bo jak większość fizyków wtedy uważał, że byłaby ona niestabilna mechanicznie i po prostu po wyodrębnieniu od razu by się rozpadła. Jak się okazało, to nie była prawda i do dziś pracujemy nad grafenem w wielu, wielu laboratoriach. No to jak już mamy historię grafenu, to przypomnijmy sobie, czym on tak dokładnie jest. Okazuje się, że jeżeli z trójwymiarowej struktury grafitu zabierzemy jeden z jej wymiarów, czyli na przykład wysokość, i zostawimy tylko płachtę atomów węgla, to ten materiał ma już zupełnie inne właściwości niż grafit. Okazuje się, że nagle jego przewodność elektryczna idzie bardzo do góry, jest bardzo wydajnym przewodnikiem elektrycznym, a co więcej, szybkość jego nośników też jest ogromna. Rośnie jego przewodność termiczna, ma bardzo wysoką odporność mechaniczną, jak na taki materiał oczywiście. I tak zaczął się grafenowy boom. Naukowcy zaczęli marzyć o grafenowych butach, grafenowych tranzystorach, grafenowych terapiach nowotworowych, grafenowym dosłownie wszystkim. Tak jak w przypadku stali i plastików, naukowcy szukali zastosowań grafenu dosłownie wszędzie. Tylko tym razem opinia publiczna miała dokładny wgląd w to, co się dzieje i dokładnie, dokładnie obserwowali i patrzyli naukowcom na ręce. I tak mijało parę lat i bez obiecanego przełomu ludzie zaczęli się nudzić, a medialny hałas ucichł, ustępując regularnej i żmudnej pracy w laboratoriach. Czy to oznacza, że nie udało nam się znaleźć zastosowań dla grafenu? Na pewno nie udało nam się zrobić grafenowego tranzystora. Okazuje się, że grafen nie jest w stanie zrobić jednej podstawowej rzeczy, której potrzebuje tranzystor, czyli zmieniać swój stan przewodzenia z on na off. Grafen tak naprawdę cały czas przewodzi prąd, czyli to możemy skreślić. Czy to oznacza, że grafen czy pójście w materiały niskowymiarowe było kompletną klapą? Nie, bo powstały laboratoria pełne sprzętu, Wykształciła się kadra naukowa, wykształcili się eksperci i technologowie. Całe te zaplecze technologiczne może być szybko i w łatwy sposób przeniesione na inne materiały niskowymiarowe, jak wspomniane przeze mnie wcześniej dwusiarczek molibdenu, czy całkowicie nowa grupa materiałów, którymi są mekseny na przykład. Ale naukowcy związani z grafenem jeszcze nie powiedzieli ostatniego słowa. Wchodzą w coraz ciekawsze i mniej trywialne zastosowania grafenu. Ostatnio bardzo popularnym trendem jest poszukiwanie tak zwanego magic angle, co w wolnym tłumaczeniu oznacza magicznego kąta. Okazuje się, że jeżeli dwie warstwy grafenu położymy jedna na drugiej i skręcimy je o pewien konkretny magiczny kąt, to możemy wywołać w takim materiale nadprzewodnictwo w dość wysokich temperaturach. Niedawno też powstały jeszcze kolejne prace, w których do dwóch warstw dodajemy trzecią, czwartą i piątą i okazuje się, że to nadprzewodnictwo jedynie zyskuje razem z dodaniem warstw. Jakie są dalsze perspektywy fizyki materiałowej? Czy czeka nas stabilny wzrost, w którym materiały giętkie będą jeszcze bardziej giętkie, materiały twarde jeszcze bardziej twarde, materiały, które przewodzą elektryczność, będą przewodzić ją jeszcze szybciej, jeszcze sprawniej? Tak samo z przewodnością termiczną czy nośnikami danych. Czy czeka nas jakiś nagły zwrot, jak w przypadku nanomateriałów? Ciężko powiedzieć, ale spróbujmy cofnąć się o dwa kroki i spojrzeć na trochę inny aspekt fizyki materiałowej. Spójrzmy na jej twórców, czyli nas, naukowców, naukowczynie, metalurgów, którzy do tej pory zajmowali się fizyką materiałową i to oni tworzyli te materiały. A co gdyby wyjąć nas z fizyki materiałowej? Co gdyby w nasze miejsce włożyć sztuczną inteligencję?
Dziś sztuczna inteligencja jest siłą nie do pominięcia. Chociaż tak naprawdę odchodzimy już od wcześniejszych wyobrażeń o niej i to nie są już wysublimowane roboty towarzysze, a raczej kojarzymy ją z takimi określeniami jak uczenie maszynowe czy sieci neuronowe. To sama definicja sztucznej inteligencji czy AI, czyli Artificial Intelligence, jest dość rozmyta. I to mało powiedziane, ponieważ nie ma jej oficjalnej definicji. Natomiast wchodzi ona w pewne rejony naszego życia, takie jak nowoczesne chatboty czy autonomiczne samochody, a nawet AI jest w stanie stworzyć sztukę. I tak naprawdę to, gdzie i jak głęboko wejść jej pozwolimy, jest jeszcze przed nami. Takie decyzje musimy podjąć. I tak, jeżeli chodzi o fizykę materiałową, sztuczna inteligencja może przydać się w czymś takim jak planowanie eksperymentu. Do tej pory umiejętność planowania eksperymentu, stawiania hipotez, a potem potwierdzania tego była chlebem powszednim każdego naukowca. To była umiejętność, którą po prostu trzeba było mieć. I tak jak część z nas faktycznie posiłkowała się jakimiś metodami matematycznymi, to większość jednak polegała na swojej intuicji, czy po prostu na wiedzy, jaką zdobyła przez wiele, wiele lat pracy w laboratorium. A co gdyby tą boską iskierkę zamienić na sztuczną inteligencję? Dziś jednym z najbardziej znanych ambasadorów AI w materiałoznawstwie jest Alan Aspuru-Guzik, związany z The Matter Lab przy Uniwersytecie w Toronto. Niedawno, bo w 2021 roku jego zespół, który związany jest właśnie z wykorzystaniem uczenia maszynowego i nowych technologii jak informatyka czy obliczenia kwantowe do wytwarzania nowych materiałów, wypuścili papier przeglądowy, w którym zastanawiali się właśnie nad tym, jak uczenie maszynowe czy AI może pomóc w eksperymentach związanych z fizyką materiałową. Przyjrzyjmy się jednemu z przykładów z tej publikacji przeglądowej, a dokładnie związanemu z syntezą nanocząstek węglowych, a dokładnie nanorurek węglowych. Synteza, czyli wytwarzanie takich struktur, często wiąże się z wykorzystaniem bardzo nowoczesnych metod produkcji, jak na przykład metoda osadzania z fazy gazowej. I proces ten jest dość skomplikowany. On nie jest taki zero-jedynkowy jak włącz i wyłącz, a na jego wynik, czyli nasze próbki, wpływa bardzo wiele czynników, jak na przykład jakiego prekursora węglowego użyjemy, pod jakim ciśnieniem podamy gazy, jaka będzie temperatura procesu i czasami nawet jaki dzień tygodnia jest, żeby wykonywać ten proces. I do tej pory całość kontrolowana była przez człowieka. To człowiek planował to, w jakich warunkach będzie przeprowadzany eksperyment. A tu publikacja ta podpowiada nam dwie inne prace z 2019 roku, kiedy to dwa rosyjskie zespoły użyły dwóch metod uczenia maszynowego i algorytmu genowego do właśnie policzenia tego, jak najlepiej będzie przeprowadzać procesy syntezy nanorurek węglowych. Oczywiście nie jest to tak proste, bo sztuczną inteligencję należy nakarmić pewnymi danymi, a dane te to tak naprawdę dane z poprzednich eksperymentów, które wykonywali ludzie. Czyli weźmy na przykład 100 eksperymentów, nakarmimy nimi sztuczną inteligencję i ta będzie w stanie nam powiedzieć, jak powinniśmy zaplanować następne eksperymenty, żeby dostać konkretne cechy tych nanorurek, jak ich średnica, czy nawet konkretne widmo ramanowskie, co jest takim dość charakterystycznym odciskiem palca każdej nanostruktury. I sztuczna inteligencja jest ciekawym aspektem w materiałoznawstwie. Jeżeli wykorzystamy ją do właśnie planowania eksperymentów czy poszukiwania nowych struktur białek, może się okazać ona bardzo efektywna. I jeżeli do tego dołożymy automatyzację procesów laboratoryjnych, chemicznych na przykład, to powstanie nam w pełni zautomatyzowane laboratorium, które samo będzie prowadzić i planować eksperymenty, a człowiek będzie tam jedynie potrzebny do nadzoru. I takie laboratoria mają szansę być dużo bardziej efektywne niż te organiczne. Czy jest to ciekawa wizja, czy jest ona bardziej przerażająca? Tą ocenę pozostawiam już Wam. I to, czy sztucznej inteligencji powinniśmy stawiać mury obostrzeń prawnych, czy zamiast tego karmić ją wszelkimi ilościami danych, to również jest coś, co musimy zdecydować jako społeczeństwo. Na dziś to już koniec, ale przed nami jeszcze dwa odcinki tej serii, w których zajmiemy się kosmosem i tym, co możemy zrobić, żeby pozostać na Ziemi. Serdecznie zapraszam.